Witajcie! L G Tone Free F P osiem W. Takie właśnie słuchawki bezprzewodowe typu T W S pojawią się u mnie dzisiaj w recenzji. Jest to pierwszy sprzęt od marki L G na moim kanale i mam nadzieję, że nie ostatni, a te słuchawki kosztują na chwilę obecną jakieś trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale w tej cenie dostajemy naprawdę mnóstwo funkcji i są to słuchawki, które spokojnie mogą konkurować z innymi markami z tej półki cenowej, a nawet z droższymi. Dlaczego? O tym postaram się Wam opowiedzieć w dzisiejszym filmie. Aktualne i dokładne ceny zawsze sprawdzicie w linkach w opisie filmu. No i na wstępie zachęcam do subskrybowania kanału, ponieważ u mnie już ponad dwa tysiące sześćset filmów, jest w czym wybierać, poradniki, porównania, recenzje. Każdy znajdzie coś dla siebie, tak więc myślę, że warto. Jeśli zasubskrybowany od razu, to dziękuję bardzo i tymczasem zapraszam na film. Zaczynamy. Oto słuchawki L G Tone Free. Natomiast te słuchawki występują w kilku wersjach i tutaj dokładnie mamy wersję Tone F P osiem W. I tutaj akurat mamy kolor biały, do wyboru mamy kilka ciekawych kolorów. No i taka ciekawostka, są to pierwsze słuchawki, jakie mam okazję testować typu T W S i ogólnie, które mają technologię U V Nano, czyli te słuchawki posiadają funkcję czyszczenia, dezynfekowania słuchawek poprzez użycie ultrafioletu. Po bokach nieco specyfikacji, natomiast o wszystkim szerzej opowiem za chwilę. Natomiast zobaczmy sobie, jak wyglądają same słuchawki. Powiem Wam, że etui jest mniejsze niż się spodziewałem i w zestawie mamy jeszcze przewód ładujący U S B na U S B typu C, również w kolorze białym i ma on około pięćdziesiąt centymetrów. Mamy też wymienne końcówki silikonowe. Jeśli komuś takie końcówki nie do końca pasują, to polecam pianki typu Comply, żeby sobie dokupić, czyli końcówki wykonane z memory foam, bardzo trwałe, bardzo przyjemne także w użytkowaniu, można kupić sobie osobno. Mamy również broszury oraz instrukcje. Etui z logo Tone, z tyłu mamy port do ładowania i z przodu jest dioda informacyjna U V Nano. Etui jest oczywiście magnetyczne. Mamy tutaj także drugą diodę pokazującą poziom naładowania tego etui. Widzimy w tej chwili, że ten ultrafiolet działa, wyłącza się po kilku sekundach. Dioda w tej chwili jest w trybie parowania i same słuchawki są dość niewielkie. Zważmy sobie. Jeśli chodzi o całe etui z słuchawkami, to waga pokazuje czterdzieści osiem gramów. Etui bez słuchawek około czterdzieści i same słuchawki ważą po około pięć gramów sztuka. Słuchawki do etui oczywiście też tutaj mocują się magnetycznie. Tutaj mamy styki, a tam mamy magnes i same słuchawki mają dość prosty kształt. Mamy oznaczenie tutaj right, we wnętrzu przetwornik. Tak wyglądają słuchawki, mikrofon i także sterowanie. Tak więc kształt słuchawki jest dość prosty. Co do komfortu, no to wypowiem się o tym w dalszej części recenzji. Zobaczcie jeszcze, jak one do tego pudełka wskakują.
Bez żadnego problemu. Nie da się ich włożyć odwrotnie, bo po prostu nie pasują. Tak więc pierwszą część recenzji mamy za sobą. Przechodzimy teraz do testów praktycznych. No i przyszła pora, żeby skonfrontować marketing z moimi testami. Producent informuje, że słuchawki mają naprawdę spore przetworniki, dzięki czemu uzyskujemy czysty i wyrazisty dźwięk z użyciem protokołu Bluetooth pięć kropka dwa. Co do jakości dźwięku, będzie o tym jeszcze szerzej w dalszej części filmu, natomiast w tym momencie muszę Wam powiedzieć, że jak najbardziej mogę potwierdzić fakt, że ten dźwięk jest klasy premium, czyli naprawdę świetnej jakości. Również tutaj pomocna jest aplikacja, którą pokażę Wam już za chwilkę. Aktywna redukcja szumu. Tutaj również mamy do wyboru kilka wariantów dzięki aplikacji, natomiast tą redukcję można też włączyć poprzez odpowiednią kombinację dotknięcia słuchawek. I jak to się sprawdza? Jeśli nie mamy muzyki włączonej, po prostu zamocujemy słuchawki w uszach, to jakiegoś wow może to nie robi. Natomiast jeśli zaczniemy słuchać już muzyki i te mikrofony wyłapujące szumy będą pracować tak jak trzeba, to wtedy efekt jest naprawdę piorunujący. Testowałem tą redukcję siedząc przy hałaśliwych urządzeniach, takich jak głośne wentylatory, i faktycznie z włączonym trybem A N C ten dźwięk nie brzmiał tak, jakbym siedział tuż przy źródle tego hałasu, a mniej więcej tak, jakby źródło zakłóceń było odsunięte o przynajmniej kilka metrów. Poziom redukcji był naprawdę duży, co pozwoliło skupić się na muzyce. Działa to też w drugą stronę, ale o tym przy omawianiu aplikacji. Technologia U V Nano. Nie mam tutaj odpowiedniego sprzętu, żeby sprawdzić, ale wiem, że ultrafiolet bardzo dobrze działa jako taka wstępna forma czyszczenia tych słuchawek. Oczywiście jeśli słuchawki fizycznie się nam zabrudzą, zakurzą, to warto je wyczyścić chociażby takim patyczkiem, jak jest tutaj pokazany na zdjęciu. Można użyć alkoholu izopropylowego lub jakichś delikatnych środków czyszczących. Pamiętajcie, że jak najbardziej neutralnych, ponieważ jakby nie było, to ta wkładka ma później kontakt z naszymi uszami, czyli z naszą skórą. No i mamy tutaj wkładki do uszu klasy medycznej, hipoalergicznej, komfortowe. Również nie miałem jak tego zbadać, ale wierzę tutaj na słowo, że są to wkładki dobrej jakości. Generalnie co do nich żadnych zarzutów też nie mam. Po prostu sprawdzają się ok. Co do trzymania się w uszach, to, to mi na średnich, które były standardowo założone, te słuchawki absolutnie nie wypadały, nawet chociażby podczas biegania na bieżni dość szybkim tempem. Czyli możemy z nich także skorzystać na przykład do uprawiania sportu. No i właśnie mamy to, smukła konstrukcja, dzięki czemu dobrze trzymają się w uchu, jak najbardziej można potwierdzić. No i mamy system trzech mikrofonów, natomiast jak ten mikrofon się sprawdza i czy ma jakąś redukcję zakłóceń podczas rozmowy, to też najlepiej pokażę próbka, która będzie za chwilę. Tryb szeptu oczywiście też będzie przetestowany. No i dochodzimy do takiego dość spornego zawsze tematu, czyli wytrzymałość na jednym ładowaniu. Mamy tutaj zaznaczone, że do dziesięciu i do dwudziestu czterech godzin łącznie z doładowaniem poprzez etui. Same słuchawki powinny wytrzymać do dziesięciu godzin, jest zaznaczone, że bez funkcji aktywnej redukcji szumów. Ja sprawdziłem właśnie z włączoną funkcją A N C i przy około osiemdziesięciu procentach głośności, co już moim zdaniem było naprawdę głośno. Jeśli chodzi o głośność, to moim zdaniem te słuchawki mają spory zapas. Natomiast właśnie przy tych osiemdziesięciu procentach z trybem A N C wytrzymały niecałe sześć godzin, czyli dziesięć godzin możecie osiągnąć spokojnie. Bez trybu A N C i maksymalnie na około siedemdziesięciu procent głośności. Natomiast słuchawki ładują się szybko, wystarczy pięć minut ładowania, żeby posłuchać około godzinę, no właśnie zależy, czy z tym A N C czy nie. Tutaj też jak najbardziej to potwierdzam. Szybkie parowanie, nie było żadnego problemu z parowaniem, żeby sparować je z komputerem, ze smartfonem, z tabletem. Odporność na zachlapania klasa I P X cztery. Co to właściwie oznacza? Oznacza to tyle, że nie musimy bać się zachlapania, e, niewielkiego deszczu, czyli słuchawki są w miarę hermetyczne, natomiast nie należy wystawiać ich na długie działanie wody ani zanurzać. Czyli nie są to słuchawki, które wytrzymają po prostu kąpiel w basenie. Natomiast do uprawiania sportu na jakiś lekki deszczyk bez żadnego problemu. No i aplikacja Tone Free Lab, zabieramy się za prezentację, co potrafi ta aplikacja. Jak sprawdzić poziom naładowania słuchawek? Same słuchawki nie mają żadnej diody, można to sprawdzić poprzez aplikację, ale słuchawki też podpowiadają nam tutaj kolorem diody na etui, czyli jeśli słuchawki mamy w środku i otworzymy etui, to jest pokazany kolor zielony, żółty, czerwony. W tej chwili mają jakieś sześćdziesiąt procent mocy, więc jest kolor żółty, a jak wyjmiemy słuchawki i wtedy otworzymy, zamkniemy same etui, no to pokazuje poziom naładowania etui, czyli w tej chwili jest to też żółta strefa, jakieś trzydzieści parę procent ma to etui. No i słuchawki włączają się i parują tylko i wyłącznie w etui. Na słuchawce mamy przycisk, mikrofony, a ten czarny element na słuchawce to jest czujnik zbliżeniowy. Jeżeli jeśli na przykład mamy utwór spauzowany, włożymy słuchawkę do ucha lub po prostu zakryjemy ten czujnik, wtedy muzyka jest automatycznie odtwarzana dalej, a jeśli wyjmiemy z ucha, no to wtedy ten dźwięk jest automatycznie przerywany. Natomiast sporo więcej mamy w aplikacji, przede wszystkim indywidualnie widzimy poziom naładowania każdej słuchawki z osobna i lewej i prawej. I tak wygląda sam panel sterowania. Jeśli włożymy słuchawki do środka, to także nam się tutaj etui pokazuje i procentowo poziom naładowania, też jest to bardzo dobra opcja. I zobaczcie, mamy korektor dźwięku aż pięć ustawień, czyli naturalny. Wtedy mamy taki dźwięk najbardziej studyjny, nazwijmy to, czyli niepodbarwiany. E, mamy treble boost, czyli podbicie tonów wysokich, bass boost, oczywiście podbicie basów. Następnie mamy tryb immersive, który nieco zmienia dźwięk. Mamy bardziej przestrzenną charakterystykę oraz ostatnie, czyli trzy D Soundstage. Jest to tryb idealny do gier, szczególnie do jakichś strzelanek, na przykład mobilnych, gdzie po prostu otrzymujemy wirtualny dźwięk przestrzenny, wielokanałowy. Mamy oczywiście możliwość ustawienia własnych. Do wyboru są dwa różne tryby, można tutaj sobie to poprzestawiać po swojemu. Mamy Tone Free Lab, gdzie możemy włączyć tryb szeptu oraz tryb gier. Szczególnie polecany właśnie w szybkich grach, ponieważ wtedy mamy praktycznie zerowe opóźnienia pomiędzy dźwiękiem a obrazem. Mamy też podręcznik użytkownika, czyli jeśli nie mamy aplikacji, a chcemy na przykład włączyć tryb redukcji szumów, no to wystarczy jedną słuchawkę przytrzymać dłużej. A mamy też Jedno, dwa, trzy dotknięcia. I także podczas ładowania słuchawek odpala się ten tryb czyszczenia U V Nano. Następnie mamy tryb A N C i to jest tutaj w kilku wariantach, ponieważ mamy redukcję szumów wysoka, niska, czyli te hałasy z tła są albo filtrowane tak odrobinę, albo bardzo mocno. Oczywiście wpływa to na zużycie baterii. Następnie mamy tryb wyłączone, przeciwny tryb to jest tryb taki ambient aware, czyli że właśnie słuchamy muzyki, a jednocześnie słyszymy to, co się dzieje na zewnątrz. I są dwa tryby, tryb słuchania muzyki oraz tryb rozmowy, który bardziej tutaj wyłapuje po prostu mowę. I to automatyczne odtwarzanie, wstrzymywanie poprzez ten czujniczek na słuchawkach można sobie włączyć, wyłączyć. Są też dodatkowe opcje, więc jest tego naprawdę sporo. Mamy też opcję znalezienia słuchawek dousznych i ustawienia alarmów. W trybie znajdywania słuchawki wydają dźwięk. Tak więc chyba najważniejsze rzeczy w tej aplikacji Wam tutaj pokazałem. Szczególnie bardzo fajne są tutaj te tryby. Jak ktoś lubi więcej basu, to może sobie tutaj oczywiście to włączyć, a tryb trzy D i Immersive są świetne do gier, a także na przykład do oglądania filmów. No i czas na wrażenia dźwiękowe. Zaczynamy od muzyki klasycznej, orkiestralnej. Tutaj muszę przyznać, że te słuchawki grają naprawdę czysto. Przede wszystkim szczegółowość, a także dynamika. Tony wysokie, jak i średnie reprodukowane na naprawdę dobrym poziomie. I tutaj oczywiście najlepiej sprawdza się tryb Natural. Muzyka rozrywkowa. Przede wszystkim mamy tutaj wyrazistość, szczegółowość i dynamikę. Są także wyraźne fragmenty wokalne. Natomiast jeśli chodzi o poziom basu, jest to kwestia gustu. Mi osobiście dobrze słuchało się na trybie Natural, ale przy użyciu trybu Bass Boost bas jest bardziej intensywny i bardziej głęboki. Natomiast nie dominuje pozostałych ścieżek, więc cały czas ten bas jest na takim jeszcze przyzwoitym poziomie. I nie jest przesadzony. Muzyka rockowa. No tutaj muszę pochwalić te słuchawki, ponieważ nieczęsto zdarza się, żeby muzyka rockowa, która jest wymagającym gatunkiem, szczególnie poprzez takie instrumenty jak perkusja czy gitara elektryczna, żeby te utwory zawsze brzmiały dobrze. W tym przypadku jest naprawdę nieźle, mamy także wyraziste wokale. Oglądanie filmów i seriali. Tutaj polecam tryb Immersive, nawet trzy D, dzięki czemu będziemy mieli głębię i mocne efekty specjalne. Do tego przyzwoita muzyka i wyraźne dialogi w filmach i serialach. I na koniec gry. Ja jestem osobiście fanem grania w stereo, natomiast doceniam tryb trzy D, który pozwala bardziej zorientować się w grze już za pomocą samego słuchu. Mamy wtedy dobre pozycjonowanie, wyrazistość kroków oraz dźwięk podzielony na warstwy, dzięki czemu to, co dzieje się blisko nas, jest bardziej akcentowane, a to, co dzieje się dalej, jest bardziej w tle, co może oczywiście wpłynąć na pozytywny odbiór gier. Trybem niskiej latencji w gry gra się naprawdę dobrze, natomiast jeśli chodzi o na przykład oglądanie filmów i seriali, YouTube i różne inne playery, to powiem Wam, że zauważyłem tutaj osobiście Takie naprawdę bardzo minimalne opóźnienie synchronizacji pomiędzy dźwiękiem a obrazem. A co do głośności słuchawek, tak ze smartfonu, jak i z tabletu, są one bardzo głośne. Dla mnie ten zapas głośności jest w zupełności wystarczający. Ok, czas na test mikrofonu, a raczej całego zestawu mikrofonów tych słuchawek. Na tablecie odpaliłem aplikację. Na początek będzie standardowy tryb, tak więc odpalam aplikację do przechwytywania dźwięku z mikrofonów bezprzewodowych. Test mikrofonu słuchawek L G Tone Free F P osiem W. Test nagrywany przy ciszy w tle, tak więc ocencie, czy jakość tego dźwięku oraz jego głośność jest wystarczająca do komunikacji. A żeby było troszkę utrudnienie, włączę w tej chwili jakieś zakłócenia, hałasy w tle i zobaczymy, czy ten mikrofon ma jakąś redukcję, e, hałasów z tła. Włączyłem teraz w tle dźwięki helikoptera, tak więc posłuchajcie, czy ten helikopter cały czas jest wyrazisty, czy mój głos jest wyraźny, czy jednak ten mikrofon nie do końca radzi sobie z otrzymaniem jakichś głośniejszych hałasów z naszego tła. Natomiast w tym momencie muszę pochwalić funkcję A N C, ponieważ nie zdawałem sobie sprawy, mając te słuchawki w uszach, że ten helikopter ustawiłem tak głośno, jak wyjąłem słuchawkę, to się po prostu zdziwiłem. Tak więc tryb A N C, jeśli chodzi o blokowanie tych dźwięków do naszych uszu, działa naprawdę świetnie, ponieważ miałem wrażenie, jakbym ten helikopter miał ustawiony na dwadzieścia procent głośności albo ten dźwięk dochodził z kilku metrów dalej, tak więc to sprawdza się dobrze. Natomiast jak wypadł mikrofon, e, z szumami w tle, czy, czy ten helikopter przeszkadzał, czy ten dźwięk był przechwytywany, no to mogliście już sobie posłuchać. A teraz czas na drugą część testu, czyli w aplikacji zaznaczam tryb szeptu, czyli tak, przytrzymaj prawą słuchawkę przy ustach i mów delikatnie do telefonu. No tutaj to jest chyba źle po prostu przetłumaczone, ponieważ chodziło, e, o to, żeby mówić do tych mikrofonów. Tak więc trzeba tutaj uważać, żeby nie zakrywać czujnika, który powoduje automatyczne pauzowanie i wznawianie muzyki, jeśli wyjmiemy lub włożymy słuchawkę do ucha. I należy mówić cicho, bo jeśli będziemy mówić głośno, to dźwięk będzie słabej jakości. Tak więc tak, włączam tą opcję. Włączam także nagrywanie drugiej próbki.
I dodatkowy test słuchawek L G. W tej chwili mówię bardzo, bardzo cicho, z niewielkiej odległości, około trzech centymetrów. Mój głos jest bardzo cichy. Jesteśmy właśnie w trybie szeptu, włączony jest on w aplikacji. Stwierdźcie, czy w tym trybie ten głos jest wystarczająco wyraźny, żebyście zrozumieli to, co mówię. Ta technologia może się przydać oczywiście, jeśli chcemy zachować dyskrecję, tak żeby zbyt wiele osób nie słyszało tego, co mówimy. Dlatego skupcie się na tym, czy mój głos jest wyraźny, czy rozumiecie moje słowa. Jeśli tak, to znaczy, że ten tryb również jest ok.
Ok, czas na podsumowanie. Powiem Wam, że te słuchawki w tej cenie są rewelacyjne. Osobiście jestem posiadaczem słuchawek innej marki konkurencyjnej, które kosztowały nawet nieco więcej, nie mają połowy z tych funkcji, bardzo przydatnych i bardzo dobrych. Jakość dźwięku oceniam bardzo dobrze w moich słuchawkach, natomiast tutaj również jakość dźwięku jest rewelacyjna. A do tego w trochę niższej cenie mam jeszcze mnóstwo dodatkowych funkcji, chociażby sterylizacja U V, przyzwoita wytrzymałość na jednym ładowaniu, dobrej jakości mikrofon, czy nieoceniona funkcja A N C i inne. Tak więc rewelacyjne słuchawki dla bardziej wymagających użytkowników i myślę, że tutaj w pełni warte swojej ceny, natomiast gdybyście szukali czegoś nieco tańszego, no to L G w serii Tone, z tego co widziałem, ma też słuchawki na przykład połowę tańsze. W każdym razie zajrzyjcie sobie w opis filmu, tam będą linki i do cen tych słuchawek, możecie sprawdzić, czy jest gdzieś aktualnie jakaś promocja i do innych ciekawych rzeczy. No i w tej chwili dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. To już jest sporo, natomiast żeby film lepiej poniósł się po YouTube, trzeba zadbać o statystyki, tak więc nie zaszkodzi w tej chwili, jeśli klikniecie łapkę w górę i będę bardzo wdzięczny za subskrypcję. To jest naprawdę ważne. No i zapraszam do aktywności w komentarzach. Macie jakieś słuchawki L G, T W S-y albo inne, no to napiszcie w komentarzu, jak się sprawdzają i jaki to jest model. Generalnie nie krępujcie się, komentarze są dla Was. Pozdrawiam także moich stałych widzów. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się.